Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Dzisiaj zapraszam Was na film z budowy trzeciej i zarazem ostatniej makiety z Johnnym Thunderem w Egipcie. Na wstępie warto dodać, że długo zastanawiałem się, co zbudować jako trzecią makietę i czy w ogóle powinna ona powstać. No ale że nie zamknęliśmy tej historii tak do końca w ostatniej makiecie, a nawet przez przypadek za szybko ją rozwaliłem. Jak się okazało później, potrzebowałem jej jeszcze, żeby dograć część historii, która zamknie całą tą egipską opowieść. No jakoś sobie z tym poradziłem. Taką kończącą opowieść komiksową zobaczycie tak jak zawsze na końcu odcinka. No a co do dzisiejszego budowania, no to zastanawiałem się właśnie, co powinno być takim zwieńczeniem całej tej przygody w Egipcie, a jako że chciałem troszeczkę wyjść ze swojej strefy komfortu, plus mówiąc szczerze, lecę ostatnio na oparach, jeżeli chodzi o klocki, bo mam kilka projektów, które przygotowuję na zbliżającą się wystawę w Radomiu. No to musiało to być coś małego, coś, co nie zużyje za dużo klocków. No i tak jak mówiłem wcześniej, chciałbym spróbować zbudować coś, czego nie robiłem wcześniej. No i tutaj wpadł mi do głowy pomysł, aby zbudować pojazdy. A jak dobrze wiecie, nie jestem mistrzem w budowaniu takich rzeczy. Coś tam co prawda potrafię,
Coś nieco potrafię.
no ale w dalszym ciągu można powiedzieć, że jestem na etapie nauki. No i dlatego pomyślałem, że ten odcinek będzie właśnie taką fajną okazją, aby się sprawdzić i troszeczkę potrenować budowanie pojazdów. Na pierwszy rzut chciałbym zrobić swego rodzaju reedycję jednego z moich pierwszych zestawów LEGO, jakim był samochód Johnny'ego Thundera. Zestaw ten dostałem ponad dwadzieścia lat temu, jak zapewne się domyślacie, większość elementów gdzieś po prostu już zaginęła. Natomiast udało mi się ostatnio odnaleźć dwa czy trzy takie elementy i to dość ważne. I dlatego postanowiłem, że całą resztę dobuduję już sam, oczywiście całość odświeżając, tak żeby ten samochód nie był aż tak toporny, jak to było w oryginale. Całość będzie się opierać na prostej ramie zbudowanej z kilku plate'ów, a najważniejszą część całego pojazdu będzie stanowił właśnie jeden z wcześniej wspomnianych uratowanych elementów z oryginalnego zestawu. Cała reszta natomiast to już moje dodatki, także usiądźcie wygodnie, a ja biorę się za budowanie.
Two hours later.
Ok, samochód mamy już gotowy, no i muszę Wam przyznać, że cieszę się, że po pierwsze udało się go odświeżyć, a po drugie w dalszym ciągu ma taki klimacik nieco zestawowy. No a teraz przyszła pora na drugi pojazd, czyli samolot. Będzie to dwupłatowiec, ale nie chciałem wzorować się na żadnym historycznym modelu, a jako że jest to konstrukcja nieco bardziej skomplikowana od samochodu, to podzieliłem to sobie na moduły, które następnie złożę w całość.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Niestety nie obyło się bez małej wpadki, no i oczywiście poza kamerą udało się to wszystko ładnie, pięknie zmontować, no ale najważniejsze jest to, że samolot jest gotowy, no i tak jak w przypadku samochodu, chciałem, żeby on miał też taki klimat troszeczkę zestawowy, nawiązujący do tej starej serii Adventurers. Czy się udało? Napiszcie koniecznie w komentarzach, jak podoba się Wam zarówno samolot, jak i samochód. No ja postanowiłem, że no nie będę chciał Was dzisiaj zostawiać tylko z tymi dwoma modelami, to zbudujemy sobie na szybko coś na wzór takiej bazy naszej dzielnej ekipy podróżników. Z tym, że zaznaczam, tak jak mówiłem na początku, lecę na oparach, jeżeli chodzi o klocki, więc nie będzie to zbyt skomplikowana konstrukcja. Co więcej, znaczną część terenu przygotowałem już przed odcinkiem, tak żeby Was nie zanudzać, no bo tu tak naprawdę było tylko i wyłącznie wykładanie tili oraz plate'ów, ale żeby nie było, że wszystko zrobiłem poza odcinkiem, no to za chwilę dokończymy sobie resztę terenu, dodamy detale, figurki, no i oczywiście wcześniej zbudowane modele samolotu i samochodu.
Makieta jest już gotowa i za chwilę pokażę Wam, jak prezentuje się w całości. Dorzucę też oczywiście wcześniej wspomnianą historyjkę, która domknie cały ten egipski rozdział. Wy natomiast pamiętajcie, aby zostawić komentarz, jak podobało się Wam dzisiejsze budowanie. Nie zapomnijcie też o lajku oraz o subskrypcji. No a kolejne przygody Johnny'ego Thundera powinny pojawić się dopiero w czerwcu. Jest to spowodowane, jak zapewne się domyślacie, wcześniej wspomnianą wystawą w ramach Mazowieckiego Festiwalu Klocków. Mam kilka dużych projektów, które muszę zakończyć. Mam nadzieję, że uda mi się część z tych projektów pokazać Wam jeszcze przed wystawą, ale już teraz wiem, że może być ciężko. Do tego jeszcze trzeba pamiętać, że cały czas mamy temat miasta, także dużo się tutaj u mnie dzieje. No i chciałbym oczywiście, aby filmy pojawiały się regularnie. No a co do samego Johnny'ego, tak jak wspominałem, w czerwcu wyruszymy w nowy rejon świata. Na razie nie będę zdradzał gdzie. Możecie strzelać w komentarzach, gdzie nasza dzielna ekipa wyruszy zaraz po Egipcie. A na dzisiaj to już wszystko ode mnie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.